Siemano mordeczki, witam was w kolejnym odcinku z CSGO Skins. Dzisiaj jak zwykle skinek dla was do wygrania. Jeżeli chcesz wygrać, łapka w górę, subskrypcja i komentarz z hasłem. Hasło oczywiście podzielone na kilka części w tym filmie, więc oglądaj do samego końca, żeby wpisać oczywiście prawidłowe hasełko. Konkurs na Gut Knife'a macie w opisie, wbijajcie sobie, jeżeli jeszcze nie wzięliście udziału. Trwa on do 16 listopada. No i oczywiście najlepszy kodzik używacie sobie na stronie, czyli kodzik wolny. Otrzymujecie 10% bonusu do depozytu, macie takie oto prezenty do zgarnięcia przy minimalnym doładowaniu 8,40. Im większa wasza wpłata, tym większe szanse macie na wygranie któregoś z tych przedmiotów. Strona oczywiście przeznaczona tylko dla osób pełnoletnich. No i jak widzicie, są tu naprawdę fajne przedmioty. Najdroższe jest M4 Cyrex za 876 zł, a najtańszy AWP Redline. I tak nie jest to jakoś mało, bo 230 zł za darmo to naprawdę dobra cena. Nieważne co, za darmo to dobra cena. Mordeczki, lecimy sobie na Case Battle, ale najpierw jeszcze chciałbym się skupić na tym nowym Predatorze, no bo kurde, no ostatnio go pootwieraliśmy trochę i będę szczery, no trochę zabrał. Trochę nam zabrał na ostatnim filmie, dlatego no tutaj liczę dzisiaj na jakiś comeback, jakiś taki pstryczek, kurde, że w końcu nam coś odda fajnego. Jest Cyrex w dobrym stanie, no byłoby spoko, ale no tylko minimal wear. Ten Crimson Fail też może być troszeczkę warty. 140 zł. No ta skrzynia jest taka, kurde, powiem wam, no taka nijaka, no kurczę, nie jestem jakoś do niej przekonany. No fajnie, teraz padł nam ten Digielek Code Red, ale ogólnie no to jest średnia, no zobacz, teraz dostajemy z 20 zł pewnie, nawet nie, 13. Dobra, nie skupiajmy się tylko na skrzynkach, idziemy na bitwy i właśnie zrzucimy sobie zaraz tą skrzyneczkę, ale. Zaczniemy pierw od boosterów. Zaczniemy od boosterów i wrzucimy sobie na pewno Streaking Ninja, Gigabułę, zwykłego Ninja, dwa razy Predator, do tego bym chciał tą skrzyneczkę All Star i Cyber. 457 zł. To zrobimy sobie na trzech graczy na lewą stronę w standardzie. No i mordki. Ja tutaj wierzę, że dzisiaj All Star podtrzyma swoje zajebiste dropy i rzuci nam dzisiaj jakimś fajnym przedmiotem. Trzymam mocno jednak za to kciuki, a zobaczymy, jak to wyjdzie. Na razie Streaking Ninja daje nam najlepszy drop, 5-7 Boost Protocol. To skinek za 30 zł, 26 teraz Cortexik, ale ten Glock Snack Attack dużo da i samu. I przez to wyjdzie on na prowadzenie. Teraz Emily jeszcze bardziej podbił i ma Turbo Pika. Ja na razie dwa Bozy Burgery.
No kurde, jakaś porażka. Dobra, Predator teraz wjeżdża na salon. I dostajemy syf. Dostajemy Lumena, Pepe Bizona za 28 zł. No nie, no ta MP7 dostaje. Nie, no i samo ma jakiegoś porypanego farta, kurde, no. No i został Cyber. No raczej z Cybera tego nie skombekujemy, no on tu lubi rzucić z 200 zł, ale no nie więcej, no. Kurde, szkoda batelki, no niestety pierwsza bitwa w plecy. W ogóle jeżeli chodzi o moje ostatnie bitwy, to sami <laughs> widzicie, jest dosyć słabo. Na ostatnich bardzo dużo bitew, no niewiele mi siadło, więc kurde, no liczę w końcu na jakieś przełamanie tej złej passy. Wykorzystamy sobie na pewno te diamenty, tak samo tutaj. Uuu, ale ładny strzał w konspirację, fajnie, stóweczka nam wpadła. No dobra, no trochę teraz się zaskoczyłem, ale pozytywnie, więc tutaj jak najbardziej na plus. No i co, może teraz uderzymy sobie w jakiegoś kurde jesterka. Mam na myśli może jakiegoś agenta, co? No dajmy sobie jednego agenta, dajmy jakiegoś boostera, niech będzie znowu ten All-Star dzisiaj, niech się pojawi, Cyber, lubię te skrzynki. No i jako, że mamy tego Predatora, no to też go wrzucimy, nową skrzyneczkę, 700 zł i więcej chyba nie ma co. Dobra, trzech graczy, znowu lewa strona, no i głównie tutaj się rozchodzi o tam pierwszą skrzynię. A jeżeli tam dostaniemy jakiś totalny, totalny syf, no to jesteśmy już w dupie. I raczej tego nie wygramy. Pierwsza skrzynia. Dobra, wygraliśmy bitwę. Wygraliśmy bitwę. Nie ma szans, że oni mnie przegonią. Dostajemy jeden z topowych agentów. Ile to Ninjas in Pyjamas? Dobra, 180 zł. To jednak powiem wam, jeszcze może nie mówmy ostatniego słowa, bo ostatnio na odcinku miałem zajebistą bitwę po zajebisty start. Już mówię, wygrałem, wygrałem i na koniec pyk. Przerąbana bitwa. Więc jeszcze tutaj zaczekajmy tutaj z opinią, bo jest stówa różnicy między mną a Aleksem, dwie stówy między mną a Emily, zostaje ostatnia skrzynia. Błagam, nie Alex, błagam, nie Alex. Dobra, chyba to mamy. Mamy to, dobra, dziękuję. 1700 zł, no i takiego winka potrzebowaliśmy. Odkutka bardzo duża i mamy proficik w końcu na odcinku. Wjedźmy w tą bitwę. To może mieć sens, kurde. Może coś tu poleci, może ten Inheritance, kałaszek wpadnie w dobrym jakimś stanie, albo nawet dwa. Zobaczmy, na początek low case. No i tutaj skrzynia pod przepałkę, więc bardzo dobrze, bo ona jest najtańsza. W drugiej mamy Directa, no tylko moje P2000 było coś warte. Medium. O, dobra, bitwa na minus. Jak już z mediuma nic nie dało, to już wiem, że bitwa będzie na minus. Ostatnia skrzynka. No to już w ogóle jakaś porażka. Dobra, to była szybka niestety przepałka kasy. No nie, niestety nie oddało to.
Dobra, mordeczki. Ja bym uderzył w tą skrzyneczkę jeszcze raz. Mówię tutaj o Cyberze. Lubię tą skrzynkę. I w ogóle bym może zrobił 4 takie skrzynki. Na All Stara to jakoś chyba... A może dajmy 2. Dobra. Gdzie jest moja ta skrzynka nowa? Właśnie, mordeczki. Pierwsza część hasła konkursowego w tym odcinku. Napisz słówko Predator. Jako że to jest nowa skrzyneczka na stronie, napisz je w komentarzu jako pierwszą część hasła. Oczywiście to nie wszystko, więc oglądaj film do samego końca. Zróbmy 2 na 2. 672 zł, 2 na 2. No i kurde, jakby coś fajnego z tego Cybera wyciągnął. Damy i samu sobie do teamu. I let's go! Lecimy z tym. Pierwsza skrzyneczka Cyber i dostajemy... No, troszeczkę gorszy drop. Dobra, ten Famas jest drogi, dlatego tutaj ten kałach mnie to kompletnie nie boli. Jeszcze w Minimal Wear to już w ogóle bardzo drogi skin. Ja nie wiem, dlaczego ten Famas tak wyleciał ceną, ale cieszy jak najbardziej. Dobra, mamy przewagę 160 zł około. No i zostaje nam ostatni All-Star. Proszę, proszę, proszę. Aj, ten North jest drogi. Ten North jest drogi. Tutaj już różnica między nami a przeciwnikami już nie jest taka duża. 80 zł. Dobra, no powinniśmy to zgarnąć. Mamy. Mamy trochę tak na styk, ale jest. Mamy 2,5. Dobra, wiecie co? Ja bym teraz zrobił takiego mocniejszego battle'a. Mocniejszy battle, ale już taki kurde, naprawdę z jajem. Zrobimy go. Mordeczki, mamy tą nową skrzynkę. Ja w ogóle bym zrobił może coś takiego. 3 predatory, share, 4 gracze. Ryzykujemy bardzo dużo jakby na coś, na taką bitwę. Może tu jeszcze dodam sobie mediuma. O, nie będzie, na dwa mnie nie stać, ale na jednego mnie stać. Dobra, i może jeszcze coś tutaj tego indirecta na przykład. 4 graczy, zróbmy szuflę, okej, takie coś się zrobiło, spoko, niech tak będzie. Let's go. Zobaczmy, co z tego poleci. Tutaj mamy duży procent szans na tego Butterfly Autotronikę. Szczerze nie pamiętam, jakie inne skiny drogie tam są. Okej, jest jeszcze Bayonet na pewno. Zobaczmy, co uda się wydropić. Pierwsza skrzynia, no na minus, na pewno. Mamy tylko MP7 Bloodsport. Tutaj w drugiej mediumie, okej, fajny Desolate Space. Szkoda, że tutaj nie było tego Predatora, bo w takim wypadku no dostalibyśmy Butterfly'a i to chyba tego za 10 tysięcy. Okej, jest dobrze, są dwie M4, są glovesy. To było nie najgorsze rozdanie i niestety tylko jedne glovesy. Ale za 6 koła! Dobra, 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 nie było tematu, jednak jest dobrze. <laughs> Jednak jest bardzo dobrze.
5 stówek zarobione. No i klasa. Fajny share siadł, troszeczkę to było ryzykowne, ale się opłaciło. To najważniejsze. Wymieńmy sobie tutaj naszą walutę i znowu, ale teraz w lewo. Kurde, dobry dzisiaj mam cel do tych gwiazdeczek, udało się strzelić. W ogóle tutaj macie tego króla wzgórz. Za otwieranie tutaj skrzyneczek dostajecie tam walutę i ta waluta wam może pozwolić zgarnąć sobie jakiegoś skinka tutaj z tego leaderboardu. Macie tu naprawdę różne przedmioty. Topka to M9 na dzisiaj, a codziennie są tu inne różne ciekawe skiny, więc jeśli ktoś byłby zainteresowany, to może sobie tutaj zajrzeć. Mordeczki, zrobimy sobie już ostatnią bitwę i to będzie bitwa na skrzyneczkę Predator już w Jesterze, ale ona będzie, wiecie, to będzie bitwa nie w szerze. To będzie bitwa nie w szerze, zrobimy ją w Underdogu na 3 graczy. I powiem wam szczerze tak, jak poleci komuś tutaj Butterfly, no to będą jaja. Będą jaja, jeżeli uda mi się to zgarnąć. Let's go. Ja pierdzielę, dobra. Nie było. Nie było. Szczerze wierzyłem, że może coś siąść. Kurde, no ta skrzynka jest ciekawa, bo tutaj mamy te glovesy, tutaj ten bayonet, 750 zł, 3,5% na wszystko. No jest ciekawą skrzynką to na pewno, no ale niestety dzisiaj nam nie oddała. Jeszcze na koniec możemy zrobić sobie open jednego Lunara. Dobra, nie, namówiło mnie. Zapomniałem o skrzyni Lunar dzisiaj. Dobra, wiem, co zrobimy. Coś takiego. Cyber. Ale Cyber w boosterze dwa razy. All Star. I jeszcze zrobimy sobie tą nową skrzynkę w boosterze. Gdzie ona jest? Za 50 zł. Nie, tak, w boosterze. Dobra, dajmy sobie 5. Wiecie, czego mi brakuje? Agenta w Jokerze. Agent w Jokerze do tej bitewki myślę, że będzie siedział idealnie. No prawie 1200 zł. To już będzie nasza ostatnia bitewka. Mordeczki, kolejna część hasła w tym odcinku. To napisz, czy co jadłeś dzisiaj na śniadanko. Napisz, co jadłeś dzisiaj na śniadanko. Ja wiem, że film jest o 19, ale no, możesz się pochwalić. I co? Zróbmy to na trzech. Lewa strona i może coś fajnego z tego siądzie. Trzymam mocno za to kciuki. I zaraz jeszcze będzie ostatnia część hasła, więc oglądaj film do samego końca. Ja to o tym przypominam za każdym razem, ale są osoby, które no piszą jedno na przykład hasło. Zdarzają się takie osoby i myślą, że to tyle, więc dlatego tak o tym mówię. Może być to troszeczkę irytujące, że tak o tym przypominam, ale to dla waszego dobra. All Star, dobra. To Astralis będzie drogie, bardzo droga naklejka Astralis od Michaela. 700 zł. Kurde, no naprawdę ostatnio skrzynia All Star mam wrażenie, że jest w prime. Serio. Długo, bardzo już długo nie widziałem takich dobrych dropów z tej skrzynki, że tu ciągle lecą jakieś takie topowe naklejki.
Mamy Code Reda, więc trochę nadrobiliśmy. Jeszcze Redline, więc no mamy prawie prowadzenie. Już niewiele brakuje. Szkoda, że te Desestre, Dual Berety tyle kosztują. No i mordeczki. Wszystko zadecyduje skrzyneczka Agent. Różnica taka, że wystarczy troszeczkę lepszy Brazilian. No niestety, Brazilian wpadł dla Michaela. I taki sposób niestety kończymy dzisiejszy film. No ale jak już kończyć, to do końca Predator, no właśnie. Mordeczki, wbijajcie sobie na stronkę z moim kodzikiem do wygrania takie top przedmioty. Najlepszy kodzik na stronie, czyli kodzik wolny. I jako ostatnią część hasła dopisz słówko wolny w komentarzu. Często to robimy, więc tak też zrób. Dzięki za oglądanie. Na razie. Cześć!